Widzowie będą oceniać, który ładniejszy. Zbyt płynny jest ten lukier. Nic nam dzisiaj nie wychodzi. Porażka. Co to było? Ja się skupiam tutaj. Dziwię się, że mi nie leci, a wyleciało mi wszystko górą.
Co się...
Ja tego nie robię. Anuluję ten konkurs.
Nie, co to ma być?
Jak ładnie, Witek.
No i co? I co teraz z tym twoim konkursem, Klaudia?
Anulowałam go.
<laughs> Nie, nie ma tak, że sobie anulujesz konkurs. Poddaj się walkowerem.
Nie.
Co? Co? O ty! Nie mogę powiedzieć, że to jest moja najpiękniejsza praca artystyczna w życiu.
Kiedyś nam ładniej wychodzi.
Ale...
Ale lukier był lepszy. Ja już nie chcę tego robić. Koniec. Moja i Witka.
Chciałem powiedzieć, że tak z góry patrząc, naprawdę Klaudia jest ładna. Jak patrzę na obydwa, to moje doceniam za to, że starałem się zrobić tą czerwoną obwódkę dookoła. Starałem się, faktycznie to widać. A u Klaudii, Boże, taki design.